Tak jak automaty nie mogą kochać siebie nawzajem, tak nie mogą kochać Boga. Dezintegracja miłości Boga osiągnęła te same rozmiary, co dezintegracja miłości człowieka. Fakt ten pozostaje w rażącej sprzeczności z poglądem, jakobyśmy w obecnej epoce byli świadkami renesansu religijnego. Nic dalszego od prawdy. To, czego jesteśmy świadkami, nawet jeżeli istnieją tu pewne wyjątki, jest nawrotem do bałwochwalczej koncepcji Boga i przekształceniem miłości Boga w stosunek dostosowany do wyobcowanej struktury danego osobnika. Nawrót do bałwochwalczego pojęcia Boga jest łatwo widoczny. Ludzi gnębi niepokój, nie mają ani zasad, ani wiary, widzą, że ich jedyny cel to wciąż pędzić przed siebie. Dlatego wciąż są dziećmi, wciąż mają nadzieję, że w potrzebie ojciec lub matka pospieszy im z pomocą. To prawda, że w religijnych kulturach, jak na przykład w kulturze wieków średnich, przeciętny człowiek też patrzył na Boga jak na spieszącego z pomocą ojca czy matkę, ale równocześnie traktował Boga poważnie w tym sensie, że najważniejszym celem jego życia było postępowanie zgodnie z przykazaniami Boga, bo naczelną jego troską, której podporządkował całą działalność, było zbawienie. Dziś nikt o to nie dba. Życie codzienne odcięło się od wszelkich wartości religijnych, poświęcone jest pogoni za wygodami materialnymi i powodzeniem na ludzkim rynku. Zasady, na których opierają się dalsze doczesne wysiłki, to obojętność i egotyzm. Ten ostatni określa się często mianem indywidualizmu lub indywidualnej inicjatywy. Człowieka żyjącego w kulturach prawdziwie religijnych można porównać do ośmioletniego dziecka, które potrzebuje pomocy ojca, ale które zaczyna przyswajać sobie jego nauki i zasady. Współczesny człowiek przypomina raczej trzyletnie dziecko, które wzywa ojca, kiedy go potrzebuje, a poza tym, kiedy może się bawić, jest w zupełności samowystarczalne. W dziecięcej zależności od antropomorficznego obrazu Boga, bez przekształcenia życia zgodnie z jego przykazaniami, jesteśmy bliżsi pierwotnego bałwochwalczego plemienia niż ludzie żyjący w religijnej kulturze średniowiecza. Pod innym względem nasza postawa wobec religii wykazuje nowe cechy, charakterystyczne jedynie dla współczesnego zachodniego społeczeństwa kapitalistycznego. Nowoczesny człowiek przekształcił się w towar. Traktuje swoją energię życiową jak inwestycję, która powinna mu przynieść maksymalny zysk, stosowny do jego pozycji i sytuacji na ludzkim rynku. Człowiek taki jest wyobcowany od samego siebie, od swoich bliźnich i od natury. Jego głównym celem jest korzystna wymiana swoich zdolności, wiedzy i samego siebie, swego osobowego pakietu z innymi, którzy w równej mierze są nastawieni na uczciwą i korzystną wymianę. Jedynym celem życia jest ruch, jedyną zasadą zasada uczciwej wymiany, jedynym zadowoleniem konsumpcja.
Jakie znaczenie może mieć w tych warunkach pojęcie Boga? Uległo ono przeobrażeniu ze swego pierwotnego religijnego znaczenia na pojęcie dostosowane do wyobcowanej kultury sukcesu. W religijnym przebudzeniu ostatnich czasów wiara w Boga została przeobrażona w psychologiczny wybieg mający na celu lepsze przystosowanie człowieka do konkurencyjnej walki. Religia sprzymierza się z autosugestią i psychoterapią, aby pomagać człowiekowi w jego zawodowych zajęciach. Tak samo jak dzisiejszy psychiatra poleca dbać o szczęście pracowników w celu łatwiejszego pozyskania klientów, niektórzy duchowni zalecają miłość Boga jako środek prowadzący do większego powodzenia. Uczyń Boga swoim partnerem oznacza raczej uczynienie go partnerem w sprawach zawodowych niż zespolenie się z nim w miłości, sprawiedliwości i prawdzie. Tak jak miłość braterska została zastąpiona przez bezosobową rzetelność, Boga przekształcono w dalekiego naczelnego dyrektora Towarzystwa Akcyjnego Wszechświat. Wiesz, że tam jest, że kieruje całą imprezą, chociaż prawdopodobnie prosperowałaby ona również i bez niego, nigdy go nie widzisz, ale uznajesz jego kierownictwo, robiąc to, co do ciebie należy.